Cześć, dzisiaj mój filmik z serii specjalnej. Mam dla Was manicure inspirowany pisankami, ponieważ teraz mamy święta wielkanocne, więc nie mogłam się oprzeć, aby zrobić coś szalonego, zwariowanego, kolorowiastego i wesołego na paznokciach. I taki też będzie ten tutorial. Więc jeśli macie ochotę zobaczyć, jak wykonałam tak kolorowe, zwariowane paznokcie, to zapraszam Was na ten filmik. Paznokcie mam przygotowane, nałożyłam już na nie lakiery po to, żeby troszeczkę te lakiery przeschły, żeby łatwiej było mi zdobić. Kciuk jest biały, na kciuku mam lakier z kolekcji lakierów żelowych, jest to Iceberg White. Beżowy lakier, który mam na paznokciach, to Beige Drive In z kolekcji Nailwear Pro. I ostatni na serdecznym palcu różowy lakier to Cotton Candy, jeden z nowych lakierów właśnie z kolekcji Nailwear Pro. Bardzo ładny różowy lakier. Jego kładłam na biały lakier z tej kolekcji żelowej po to, żeby jak najbardziej oddać jego kolor. To jest taki trik, jeśli macie jakiś jasny, pastelowy kolor, to żeby dobrze go oddać, to warto jest położyć go po prostu na biały lakier. Będę potrzebowała jeszcze pędzelka do zdobienia paznokci. Tak jak Wam mówiłam, manicure ma być po prostu wesoły. Najpierw zacznę od żółtego lakieru. Na tym kciuku będziemy robić kurczaka w skorupce. Żółty lakier nazywa się Limoncello i Beige Drive In z kolekcji Nailwear Pro. I teraz zaczynam rozkładać mniej więcej tą skorupkę, tak jakbym chciała, żeby tu była. Teraz sobie wszystko wypełniam. Żółty będzie nasz kurczak. Oczy zrobię mu granatowe żelowym lakierem w kolorze Siberia. Biorę drugą stronę tego pędzelka, czyli maczam po prostu sondę w lakierze i robię oczka. Kolor Red Wine.
Tak pomyślałam, że może mogłam zrobić białym lakierem te oczy, no ale zrobię w nich białe kropki. Też będzie fajnie. Dobra, teraz zajmę się drugim zwierzakiem. Będzie na środkowym paznokciu. I mam zamiar zrobić królika. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Biorę biały lakier. Różowym lakierem, który tutaj mam na wskazującym palcu, Cotton Candy. Zrobię mu zielone oczy lakierem Sea Breeze z kolekcji Nailwear Pro. Sięgam sobie po szary lakier Neutral Grey. I najpierw zrobię mu jeszcze różowy nosek. Zacznę teraz od wskazującego palca. Najpierw lakier Nailwear Pro w kolorze Decadence. Nowy lakier z Nailwear Pro w kolorze Luxe Lavender. Jeszcze na chwilę wezmę złoty lakier w kolorze Golden Vision. I teraz już całe paznokcie będę pokrywać żelowym lakierem do paznokci.
I to już wszystko w tym filmiku. Ten manicure miał być taki wesoły, zwariowany, kolorowy, miał być zupełnie coś innego. I mam nadzieję, że tak wesoło odebrałyście też ten filmik i przyjemnie Wam się go oglądało. Wiem, że często pytacie o tą szminkę, jak mam ją na ustach, więc na ustach mam szminkę z kolekcji Ultra Beauty, jest to mój ulubieniec z tego miesiąca. Kolor to Eternal Flame. Jest to w tej chwili mój ulubiony odcień czerwieni i na pewno będzie pasował do każdego. Jest bardzo neutralnym odcieniem czerwieni i naprawdę długo się trzyma na ustach, także serdecznie Wam polecam ten kolor. Pamiętajcie też o subskrypcji tego kanału, jeśli chcecie oglądać nasze kolejne filmiki, wrzucam je od poniedziałku do piątku, a teraz też właśnie jest seria, która ukazuje się w sobotę. Dziewczyny przygotowały dla Was super makijaże, także filmik z tej serii już w następną sobotę, a regularne filmiki będą ukazały się od poniedziałku do piątku. Do zobaczenia, ściskam Was cieplutko, wesołego alleluja!